I myślę, że ciągle ma wielką ochotę wrócić do tej wspaniałej rywalizacji. A ta końcówka sezonu jest naprawdę już niezła. Tyle, czy jest w stanie wytrzymać cały cykl przygotowań. 124 metry to jest po Rumorenie najdłuższy skok, ale on miał lepszy pierwszy skok, dłuższy 120,5 metra i łączna nota oczywiście w tej chwili najwyższa 253, wyprzedza Amana, Rumorena, Morgensterna, Krańca. Wracając do niego, czy jest w stanie znieść całosezonowe obciążenia? Jeżeli tak, to myślę, że jeszcze może Martin Schmitt wróci. Florian Liegl. Trudno powiedzieć, który, czy ten niewysoki Morgenstern, czy ten najwyższy Liegl jest większym talentem. Dobry skok. No, będą mieli na pewno do wyboru na różne warunki. Kiedy właśnie wieje wiatr z tyłu, wtedy Morgenstern spisuje się bardzo dobrze. Liegl teraz także skoczył jak na niego nieźle. To nie jest dobry skok, 123 metry, ale daje mu drugie miejsce. Mówię o zawodniku, który aż sześciokrotnie w tegorocznym Pucharze Świata był na drugich miejscach. Raz wygrał zawody Pucharu Świata. No, niewątpliwie objawienie. O Morgensternie mówiło się od dawno, że w Stams jest taki cudowny talent, a Liegl to jest właściwie odkrycie tego sezonu. Uhrmann. No może tak skoczył na rozgrzewkę przed Hannawaldem, którego za chwilę powinniśmy zobaczyć. 124 metry to na pewno jest zachęta dla Haniego, by powalczyć o odległość. Jeżeli Uhrmann skacze 124, to myślę, że Hannawald może zdecydowanie dalej skoczyć. Uhrmann prowadzi przed Schmittem, zatem na razie dwaj Niemcy i myślę, że po skoku Hannawalda będzie trójka Niemców prowadzić w tym konkursie, ale później pozostaną Miyahira, Ingebrigtsen, Helward, Hautamäki, Kiuru i mistrz nad mistrze Adam Małysz. Sven Hannawald w okresie swojej największej formy zawsze ma, w tej chwili chyba też powtarza tę swoją formułkę, która ma go nakręcić, jak mówi Tajner, na wysokie obroty i na dobrą odległość. A nie ma odległości, Hannawald będzie daleko. Przegra i z Uhrmannem, i ze Schmittem, wydaje mi się.
A zatem nie udał się ten drugi skok, 120,5, a zatem nie jest w stanie powtórzyć dwóch dobrych skoków Sven Hannawald. No i nie śpieszmy się z osądem, czy to już jest koniec rywalizacji. Hannawald Małysz, ale jest dopiero czwarty, przegrał z Uhrmannem, Schmidtem, ale także Liglem. No i pozostaje jeszcze sześciu zawodników. Jeżeli będą systematycznie spychać Hannawalda na dalsze pozycje, Adam Małysz będzie wysoko na podium, chociaż nie ma co ukrywać, że część z Państwa już go widzi na najwyższym podium. Nie śpieszmy się z tym, dlatego że to jest tylko sport. Jest niewątpliwie w tej chwili fenomenalnie przygotowany, ale za sobą ma dwóch groźnych Finów. Miyahira. Dobry skok. Pierwszym, bardzo wysoko ocenionym przez sędziów. Teraz Uhrmann będzie czekał na to, kto go wyprzedzi. Miyahira 120,5 metra, a zatem on słabiej, ale czy będzie przed Hannawaldem? Jest drugi, a zatem Hannawald już jest piąty. Już jest piąty, a pozostaje pięciu zawodników. Piąta lokata to jest mało punktów, proszę Państwa. To jest 45, ale on piąty oczywiście nie może być w tym konkursie. I teraz Tommy Ingebrigtsen, zawodnik, którego stać na rzeczy niezwykłe. Większość trenerów mówi o nim, to jest szalony skoczek. Ciągle szuka, szuka tej dogodnej pozycji. Wczoraj te dojazdy nie były dobre. Pozwala mu Kojonkoski na tę pozycję dojazdową, dlatego że on potrafi z tego się odbić daleko. No i rzeczywiście w granicach 127,8 metrów lądował. 126,5. A zatem Ingebrigtsen na pewno obejmie prowadzenie i co ważne, spycha Hannawalda o jeszcze jedną pozycję niżej. Hannawald jest szósty. Ingebrigtsen, prowadzenie w tej chwili, nota 264,4 do pobicia. Kto to zrobi? Za chwilę Helwart. No, trzeba skoczyć daleko, a później zobaczymy Hautamäkiego, Kiuru i Małysza. Szybko to dzisiaj, wspaniale ten konkurs jest rozgrywany bez żadnych zatrzymań, z dobrą temperaturą. No i miejmy nadzieję z pięknym finałem. Martin Helwart.
122,5 metra, pierwszy skok. Teraz musiałby skoczyć bardzo daleko, 128,5 metra. Nie, oczywiście zdecydowanie bliżej. Nie udał się ten skok Austriakowi i będzie 122,5. Mimo wszystko także przed Svenem Hannawaldem. A zatem jeszcze jeden zawodnik przed Hannawaldem. Hannawald już jest siódmy. Helward drugi za Ingebrigtsenem. Przed Uhrmannem, Miyahirą, Schmidtem. Schmidt dzisiaj po raz pierwszy w tym sezonie przed Hannawaldem. No i Hautamäki, ostatnia trójka, walka o podium, już wiadomo. Dwaj Finowie i Adam Małysz. Dwaj Finowie i Adam Małysz, bo wydaje mi się, że oni są w stanie to Ingebrigtsen skoczyć dalej od Norwega. Hautamäki to także jest trochę jeździec bez głowy, potrafi oddać świetny skok. Pięknie stylowo zaczął skakać. Oceniany jest wysoko, daleko, 128 metrów na pewno, a zatem on będzie w tej chwili pierwszy. Pierwszy z wysoką notą 131 metrów. 131 metrów Adam Małysz musi poszybować w takim razie w drugim skoku bardzo daleko. Hautamäki tracił do Adama Małysza 6 punktów. A więc Małysz musi skoczyć powyżej 128 metrów. Hautamäki, wysokie noty po 19,5, 21 i łączna nota niezwykle wysoka, trudna do pobicia, 281,5. Adam już wie, że daleko jest Hannawald. Ciekaw jestem, czy myśli o tym, czy tylko myśli o jednym, żeby wygrać trzeci z rzędu konkurs Pucharu Świata. Nikt tego w tym sezonie nie zrobił. Już Ingebrigtsen czeka, czy będzie na podium. Myślę, że Kiuru wykorzysta szansę, a później Adam Małysz pokaże, jak trzeba skakać. 128 metrów, świetny skok Kiuru w pierwszej kolejce. Teraz musi skoczyć 131,5 przy wysokich notach. Nie ma. A zatem Hautamäki pozostaje pierwszy i może go pobić tylko Adam Małysz. 124 metry, nie wytrzymał presji Kiuru. A więc on jednak jest słabszy psychicznie od Hautamäkiego. Spóźnił, zdecydowanie spóźnił odbicie. Już tego błędu nie można dzisiaj przy tym tylnym, gaszącym wietrze odrobić. 124 metry i jest drugi. A zatem Ingebrigtsen poza podium, dwaj Finowie. I teraz czy będzie Hautamäki dzisiaj? Dziesiątki osób podchodziły do nas, jakby prosząc, dajcie nam wygrać u siebie. Tak to jest potrzebne Finom po tym blamażu z dopingiem biegaczki Kajsy Waris, ale spokojny Apoloniusz Steiner i myślę, że Adam Małysz wie, jaka szansa przed nim.
To jest walka o trzecią wygraną w tym sezonie. Walka o postawienie kropki nad i w Pucharze Świata. Jest w powietrzu Polak. Daleko, czy będzie daleko? Jest daleko! Jest wygrana! Trzecia z rzędu w Pucharze Świata. Nie dał im szansy. Brawo, Polo! A więc kapitalnie, proszę Państwa, zgaszony Matti Hautamäki. 132 metry. Dwa najdłuższe skoki w konkursie. Dziękuję panowie. Dziękujemy, Adam. 129,5, 132, a więc jest nie do pobicia, proszę Państwa, nie do pobicia. 24. wygrana w Pucharze Świata. Przed nim Felder, 25 wygranych, niegdyś wielka sława skoków austriackich. Później Schmidt, 28, Weissflog 33. To wszystko jeszcze jest chyba realne w przypadku kariery Adama Małysza. No i byłoby wielkie wyzwanie. Matti Nykänen, 46 wygranych, najwięcej w historii Pucharu Świata. Po raz pierwszy w tym sezonie 3 z rzędu wygrane Puchary Świata dla jednego zawodnika i zrobił to Adam Małysz, 100 punktów. Hannawald jest dopiero 10., a 10. miejsce to jest 26 punktów. Zatem dzisiaj 74 plus 48, ponad 100 punktów przewagi Adama Małysza. Proszę popatrzeć, skok ideał, skok marzenie. Jak on to robi. Czuje ten moment, kiedy się trzeba wybić, a później w powietrzu, proszę popatrzeć, płynie, płynie, czerpie z tego niewiarygodną przyjemność. Powiedział, jak mam takie dni, że jestem w formie, to jest ekstaza. Chciałbym bez przerwy latać, uwielbia skakać. To jest jego potężną siłą, że ciągle go to bawi, że ma do tego tak wspaniały jeszcze młodzieńczy stosunek, a przecież to już trzeci wielki sezon Adama Małysza. Łączna nota niewyobrażalna, 289,6. Myślę, że to jest rekord na skoczni K116. No i teraz Hautamäki i Kiuru mogą tylko sobie pomarzyć, żeby pobić Polaka. No, Finowie mają swoją Nokię, a my mamy znak firmowy w Polsce, proszę Państwa, Adama Małysza. On nosi tę własną firmę w sobie i wspaniale dzisiaj po raz trzeci z rzędu wygrał. Wygrał także turniej nordycki, co wiąże się z jakimiś apanażami, ale to jest jego sprawa. Wygrał także przed 2 laty, tylko nie zrobił to w takim stylu jak teraz, zwyciężając w Holmenkollen i 2 razy w Lahti. Dalsze miejsca. Sven Hannawald już wie, że ten Puchar Świata chyba mu ucieka. No, czy ucieka mu do końca? Jeszcze są te loty. Wydaje mi się, że ma szansę, dopóki trwa Puchar Świata. Ta przewaga jednak Adama Małysza wzrosła w tej chwili do 122 Punktów, proszę Państwa, a zatem no, możemy tu różne scenariusze rozważać, które miejsca musiałby zajmować Hannawald. Wiadomo, dwa razy gdyby był pierwszy, Adam Małysz gdzieś dalej, to wtedy jeszcze byłaby szansa dla Niemca. Ale czy jego może coś wytrącić z tej znakomitej formy, z tej wspaniałej koncentracji? Już jest tam Maciej Kurzajewski, za chwilę ten wywiad Państwu przekażemy.